Cześć, nazywam się Mariusz Irzykowski, prowadzę biuro Irzykowski Nieruchomości Łódź i zapraszam do obejrzenia prezentacji mieszkania na łódzkim Żubardziu przy ulicy Turoszowskiej. Salon dzienny z wystawą zachodnią, na ścianach mamy tapety oraz gładzie gipsowe na suficie. W każdym pomieszczeniu znajdują się nowe okna P C V oraz grzejniki panelowe. Salon jest częściowo umeblowany. Pierwsza sypialnia na stronę zachodnią posiada nowe panele podłogowe, na ścianach tapety, na wyposażeniu jest również szafa w zabudowie. Druga sypialnia na stronę wschodnią. Co prawda mieszkanie nie posiada balkonu, ale sporym pocieszeniem na pewno będzie duża ilość zieleni właśnie od strony wschodniej. Pokój jest częściowo umeblowany. Kuchnia na stronę wschodnią posiada meble starszego typu, kuchenkę gazową z piekarnikiem oraz roczną lodówkę. Łazienka również urządzona w starym stylu, z małą kompaktową pralką i krótką wanną. Od strony południowej bloku znajdują się ogródki działkowe.